Zaczął się czas, w którym to, co działo się podczas Igrzysk Śmierci, wydawać może się jedynie niewinną dziecięcą igraszką. Okres, w którym najlepsi przyjaciele w walce o trofea mogą stać się najgorszymi wrogami. Czujecie to? Tak. To zapach wyprzedaży. Dzisiejszy materiał powstał z myślą o tych, którzy średnio odnajdują się w gąszczu sezonowych wyprzedaży, a chcieliby jednak coś na tych wyprzedażach ugrać. Mamy nadzieję, że będzie on dobrym drogowskazem i pozwoli także uniknąć pewnych nieprzemyślanych, niepotrzebnych, impulsywnych zakupów. Gotowi? Jeśli tak, to zaczynamy. W mojej pracy sprzedawcy często spotykałem się ze zdaniem klientów, że te wyprzedaże to są jakieś nienormalne. Jak to w ogóle sklepy robią tak, że obniżają ten asortyment o 50% na przykład. Ale jeżeli przyjrzeć się temu zjawisku bliżej, to przyczyny staną się dość jasne. Obecnie lwia część asortymentu oferowanego w dostępnych w Polsce sklepach produkowana jest w Azji albo na Bliskim Wschodzie, co sprawia, że koszty wyprodukowania takich rzeczy są tak naprawdę minimalne. W efekcie t-shirt, który my w sklepie kupujemy za kilkadziesiąt złotych do na przykład 100, w produkcji potrafi kosztować od kilkudziesięciu groszy do kilkunastu złotych. Resztę kosztów stanowi marża, którą marki narzucają na gotowy produkt. W tym oczywiście zawiera się czynsz płacony za wynajem powierzchni sklepowej, kwestie logistyki, dostawy pracowników itd. Ale nadal sami pewnie przyznacie, że różnica między kilkunastoma złotymi a kilkuset złotymi jest dosyć spora. I teraz można sobie myśleć, to dlaczego ludzie są w stanie płacić takie ceny za te rzeczy, kiedy wiadomo, że one nie są tyle warte? Ano dlatego, że marki pozycjonują się lifestyle'owo, oferują swoje produkty określonym grupom interesariuszy, którzy posiadają pewne lifestyle'owe cechy, jak na przykład zasobność portfela, przywiązanie do marki w sposób emocjonalny, albo to, że dana marka jest dostępna, jest na przykład blisko. I to do nich właśnie ta oferta w pierwszej kolejności jest kierowana, ale bardzo często ta grupa osób, które są w stanie płacić pierwotną cenę produktu, jest dosyć określona. I jeżeli mamy taką sytuację, że pod koniec sezonu ta grupa klientów jest już, kolokwialnie rzecz ujmując, nasycona, to sklep resztę tej kolekcji musiałby zutylizować, co wiązałoby się ze stratą pieniędzy. Dlatego to właśnie pod koniec sezonu marki decydują się obniżyć swoją marżę o kilkadziesiąt procent, aby dotrzeć do nowych grup klientów, którzy w żadnym wypadku nie daliby za te rzeczy pełnej ich ceny. Wiele osób uważa, że wyprzedaż to jest ostatnia deska ratunku dla sklepów, by odzyskać choć część utraconych potencjalnie zysków.
Ale to jest nieprawda, bo skoro mówiliśmy sobie o tym, że marża potrafi sięgać kilkudziesięciu procent, to nawet obniżenie jej o 20, 30, 50, 60, 70 sprawia, że sklep nadal na tym produkcie zarabia. Tak, to może być szokujące, ale tak naprawdę jest. Dopóty towar znajduje się na sali sprzedaży, dopóki opłaca się go sprzedawać. A dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że sklepy to biznesy, a nie instytucje charytatywne. Co więcej, dla niektórych marek okres wyprzedaży to czas istnych żniw, bo jeżeli mają na przykład produkt premium i ten segment jest dosyć wąski, to obniżenie tej ceny sprawia, że rzeczywiście przyciąga nowe grupy klientów, którzy zostawiać są w stanie ogromne pieniądze, żeby nabyć ten produkt i właśnie włączyć się trochę, tak niejako tylnymi drzwiami, do tej grupy osób lifestyle'owo zajawionych na punkcie danej marki. Pamiętam ze swojego doświadczenia, że budżety sklepowe, które robiliśmy podczas wyprzedaży, potrafiły dziesięciokrotnie przekraczać te standardowo robione w trakcie standardowego sezonu. Większość sklepów organizuje wyprzedaże sezonowe, które odbywają się pod koniec sezonu. Dla wiosny i lata będą to okolice końca czerwca, dla jesieni i zimy połowa grudnia. Coraz częściej jednak zdarzają się sklepy, które wyprzedają swój asortyment permanentnie i jest to domena głównie multibrandów, takich jak Zalando, Zalando Lounge, Answear, Peek & Cloppenburg albo About You, albo polskich marek konfekcyjnych, wystarczy wspomnieć tutaj Vistulę, Bytom czy Wólczankę. Jak zorientować się, do kiedy warto byłoby wstrzymać się z zakupami, aby nie przepłacić? Wydaje się, że najprostszym sposobem byłoby zapytanie ekspedienta, ale szczerze to odradzam, bo nawet jeżeli te osoby wiedzą o dacie startu wyprzedaży, to niestety nie mogą tego klientom mówić. Można to w bardzo prosty sposób obejść. Większość sklepów posiada w tym momencie swoje sklepy online i tam jest możliwość zapisania się na newsletter. Oprócz oczywiście takich jakichś specjalnych akcji rabatowych, subskrybenci newsletterów dostają także informacje o rozpoczynających się sezonowych wyprzedażach. Wreszcie sam układ sklepu może nam zdradzić, że wyprzedaż rozpocznie się lada dzień. Standardowa koordynacja polegająca na pokazywaniu rzeczy w sposób całościowy, gdzie dostajemy całe zestawy, zazwyczaj w przypadku wyprzedaży ustępuje tej asortymentowej, gdzie rzeczy z podobnych rodzin produktowych są składane w poszczególnych częściach sklepu. I tak będziemy mieli t-shirt obok t-shirtów, polówki obok polówek, koszule obok koszul, marynarki obok marynarek. Proste. Nie odkryję Ameryki, mówiąc, że w pierwszej kolejności podczas wyprzedaży warto rozejrzeć się za solidnymi basicami, które staną się żelaznymi podstawami naszej garderoby. Wbrew pozorom takie trendoodporne, bardzo przydatne i uniwersalne elementy, jak na przykład granatowe spodnie chino, ciemne dżinsy, sportowa marynarka czy biała koszula, także z sukcesem można kupować na wyprzedażach. Ale warto pamiętać, że jest to najbardziej chodliwy towar. Na Dandycore odkryliśmy jeden prosty trik, jak można sporo często oszczędzić na rzeczach, które są całkiem fajne, Ale ludzie jakoś na wyprzedażach za nimi nie przepadają. A wiecie dlaczego? Ano dlatego, że obecne kolekcje są coraz mniej sezonowe, a coraz bardziej crossoverowe, w efekcie czego w letnich kolekcjach nierzadko pojawiają się grube marynarki czy grube swetry, a w zimowych stałym elementem są polówki z krótkim rękawem, które o wiele lepiej odnajdują się w letniej aurze. A mężczyźni to są takie paskudnie wygodne zwierzęta, że jeżeli coś jest niedostosowane do aury, to w ogóle leży poza zasięgiem ich zainteresowania, nawet wtedy, kiedy te rzeczy są całkiem fajne. No zresztą, jak się tak na logikę pomyśli, to w sumie mierzenie grubego swetra latem nie jest zbyt przyjemną sprawą. Ale jeżeli ta niedogodność nie będzie dla nas aż tak bardzo niedogodna, to jesteśmy w stanie dokonać bardzo fajnego zakupu, który w przyszłym sezonie bardzo dobrze nam się sprawdzi. Trzecią sprawą są te wszystkie trendowe nowinki, które się w każdym praktycznie sezonie pojawiają i je także warto nabywać, aby ten swój basic, tą żelazną podstawę swojej garderoby trochę urozmaicić. Ja w tym sezonie zdecydowałem się na koszulę w grube paski bengalskie i mimo tego, że one są dosyć średnio uniwersalne, to od razu się polubiliśmy i będę je nosił je całkiem chętnie. Każda wyprzedaż ma swoje etapy. Najczęściej komunikowane są one za pomocą wielkich banerów umieszczonych na sklepowych witrynach z procentową informacją. Do niedawna standardem było obniżanie w pierwszym kroku asortymentu o 30%, ale z roku na rok widać coraz bardziej postępujący trend, żeby nie zwlekać z obniżaniem mocniejszym tego asortymentu i standardem stało się 50%. Prawdopodobnie jest to spowodowane chęcią wyprzedania większości asortymentu na wejściu, żeby ten towar nie zalegał na sklepowych półkach i żeby szybciej można było zrobić miejsce na nowości, które wyczekiwane są przez stałych klientów. Myślę, że ten trend będzie się z sezonu na sezon tylko umacniał, bo wydatnie podnosi wyniki sprzedażowe i możemy chyba zapomnieć o wieloetapowych wyprzedażach w przyszłości. Na ten moment jednak wspomniane etapy mamy i warto pamiętać, że nie wszystkie elementy garderoby warto kupować w pierwotnym szale i to w tych dniach początku wyprzedaży, gdzie kolejki zarówno do przymierzalni, jak i do kasy potrafią liczyć sobie kilkadziesiąt osób. Oto moje sugestie w tym temacie. Nie warto czekać, gdy poszukujemy bazowych, popularnych artykułów, jak wspomniane wcześniej na przykład granatowe chinosy. Jesteśmy posiadaczami standardowej sylwetki, czyli okolice rozmiaru ML. Podoba nam się rzecz, która jest hitem sezonu, przez co cieszy się dużym zainteresowaniem. Można poczekać, gdy charakteryzujemy się mniej popularnym rozmiarem. Najczęściej będą to krańce spektrum, czyli XSS albo XXL. Podoba nam się produkt, który z różnych względów nie cieszy się popularnością i jest dostępny w szerokiej rozmiarówce.
Nie udało Ci się podczas wyprzedaży znaleźć niczego w Twoim rozmiarze? Ostatnią rzeczą, jaką powinieneś w tym momencie zrobić, jest to, aby tego sklepu już do samego końca trwających wyprzedaży nie odwiedzać. Bo bardzo często bywa tak, że ludzie w tym pierwotnym impulsie dokonują bardzo nieprzemyślanych zakupów, nie zważając na to, czy ta rzecz im się przyda, czy nawet czy im się podoba, albo czy jest w dobrym rozmiarze. Dochodzi do takiej sytuacji. To akurat mówię z doświadczenia sprzedażowego. Więc często ten produkt tak szybko, jak ze sklepu wychodzi, równie szybko do niego wraca. Częstą praktyką podczas wyprzedaży jest dokonywanie tak zwanych międzysklepowych transferów. Jeden sklep ze względu na to, że nie osiąga takich obrotów, jak życzyłaby sobie marka, rezygnuje z asortymentu wyprzedażowego, wszystko jest pakowane i wysyłanie do tych sklepów, gdzie ta wyprzedaż jeszcze się sprzedaje. Warto tutaj mieć dobrą relację ze sprzedawcami. Oni bardzo chętnie informują o tym, że na przykład będzie jakaś nowa dostawa albo nowy transfer, no bo wiadomo, od sprzedaży zarówno tej indywidualnej, jak i sklepowej także mają swoje prowizje. Przy wyprzedażowych zakupach, tak jak w życiu, trzeba mieć też odrobinę szczęścia, ale temu szczęściu warto pomagać regularnym odwiedzaniem swoich ulubionych sklepów. Badania pokazują, że z roku na rok coraz więcej Polaków decyduje się kupować rzeczy online. Rynek ten jest wyceniany obecnie na około 50 miliardów złotych. I nie ma się co dziwić, bo zakupy online posiadają szereg zalet. Są łatwe, proste, szybkie, wygodne. Możemy zamówić sobie większą ilość rzeczy. Wszystko dostarczane jest pod nasz dom, nie trzeba chodzić po sklepach, a za przymierzalnię posłużyć może lustro umieszczone albo w salonie, albo w garderobie. Bolączką jest to, że często te oferty nie są wyselekcjonowane i w tym gąszczu można się naprawdę solidnie pogubić. Ale gdyby istniał sposób na to, żeby w szybki i prosty sposób zapoznać się z najlepszymi sezonowymi wyprzedażami. I wiecie co? Jest taki sposób, bo właśnie my przeszliśmy się po asortymencie sklepów internetowych, abyście wy tego robić nie musieli. Wybraliśmy najlepsze okazje, najlepsze produkty w stosunku ceny do jakości, składów materiałowych, tego wszystkiego, co promujemy w ramach Dandycore i zawarliśmy w ramach jednej, dosyć obszernej listy wyprzedażowej na naszym blogu na dandycore.pl. W ramach tego zestawienia znajdziecie ponad 300 produktów, które za pomocą kilku kliknięć mogą wzbogacić Wasze stany magazynowe. Co więcej, nie tylko dokonując zakupów poprzez linki umieszczone w tym zestawieniu, ale w ogóle wchodząc przez nie na stronę sklepu, jesteście w stanie wspierać dalszy rozwój Dandycore skromną prowizją. Więc w tym momencie nie pozostaje mi nic innego, jak serdecznie zaprosić Was do zapoznania się. Link znajdziecie oczywiście w opisie i w pierwszym komentarzu.
Większość sklepów honoruje zwroty, także podczas wyprzedaży, ale bardzo często zasady, na jakich się to dokonuje, mogą się zmieniać. Zamiast na przykład gotówki czy przelewu zwrotnego otrzymuje się kartę podarunkową do wykorzystania w ramach tego sklepu. I warto w tym momencie zapytać sprzedawcy, czy te warunki się zmieniają, czy nie, albo po prostu doczytać to w regulaminie. Długi czas zwrotu, standardowo 2 tygodnie, niekiedy 30 dni, a w niektórych przypadkach nawet dochodzący do 100, okazuje się bardzo wygodną opcją i może być taka sytuacja i taki problem się pojawić po drodze, że oswoimy się z daną rzeczą, która już w naszej szafie wisi na 3 tygodnie, że będziemy mniej skłonni ją oddać, kiedy mamy wątpliwości. To jest tak zwany efekt przyzwyczajenia, bardzo powszechny w psychologii. I kiedy już z tą wiszącą od 3 tygodni w szafie rzeczą się oswoimy, przyzwyczaimy się do niej i w sumie stwierdzimy, że nie chcemy jej oddawać, to my w efekcie zostajemy z niepotrzebną rzeczą, a sklep z naszymi pieniędzmi. Dlatego tak bardzo ważną sprawą jest to, aby dołożyć wszelkich starań, aby wszystkie zakupy, które także na wyprzedaży dokonujemy, były robione z głową. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu do końca. Zapraszamy do zapoznania się z naszą listą wyprzedażową, gdzie znajdziecie najlepsze, wyselekcjonowane przez nas okazje, skorzystania z naszych usług w ramach Dandycore Consulting, dania łapki w górę temu filmowi, jeżeli się podobał, udostępnienia i zasubskrybowania z dzwoneczkiem, aby żadne powiadomienie z tego kanału już do końca Was nie ominęło. Na koniec nie pozostaje chyba nic innego, jak tylko życzyć Wam samych udanych łowów i do zobaczenia w kolejnych produkcjach na Dandycore.